Dzień dobry. Dziś chciałem zachęcić Państwa do zwrócenia uwagi na pięknie wydaną książkę. To nic dziwnego, to standard wydawnictwa Iskry. Książkę Stanisława Wasylewskiego Życie polskie w dziewiętnastym wieku.
Książka powstała w okresie, kiedy jeszcze nie było rozwodu pomiędzy literaturą piękną a uczoną historiografią. Pisało się tak, jak się pisuje powieści romansowe. Wasylewski był w tym niezrównany. On był eseistą pierwszej klasy i u niego są trzy wątki w tej książce. To są właściwie, mówiąc dzisiejszym językiem, dzieje obyczajów, czyli życie codzienne. To są dzieje kultury i równocześnie to jest inkrustowane wspaniałymi historiami z dziejów polskiego romantyzmu. Przy czym trzeba jeszcze jedno przypomnieć, mianowicie zgodnie z najnowszymi ustaleniami historyków kultury, myśmy mieli dwa złote wieki kultury polskiej. Pierwszy to był szesnasty, nic dziwnego, Polska była potęgą, ale drugi to był dziewiętnasty, kiedy Polski nie było na politycznej mapie Europy, ale sądzę, że bez rozkwitu kultury to byśmy nie przetrwali jako naród.
Chyba nie wszyscy mają tego świadomość.
No, bo wszyscy sądzą, że tylko dzięki powstaniom. Nieprawda. Powstanie poszerzało krąg patriotów, bo się ludzie dowiadywali często na zesłaniu, za co są zesłani, ale y, kultura.
Tak. Czyli w jakimś sensie tą skłonność do martyrologii sobie wmówiliśmy.
Tak, to romantycy nam mówili. I tu znowu jedyny przypadek w dziejach literatury, żeby po wielkim wydarzeniu historycznym od razu powstały arcydzieła. Mam na myśli powstanie listopadowe i to, co potem pisał Mickiewicz i Słowacki.
Mhm.
Przecież powstanie warszawskie do dziś dnia nie doczekało się arcydzieła.
Mówił pan o rozbracie literatury pięknej z literaturą naukową. Potem powstał potworek określany jako literatura popularno-naukowa, co było fatalną zbitką.
I oparty na błędnym przypuszczeniu, po pierwsze, że może istnieć książka, która popularno-naukowa, która trafi do wszystkich. Po drugie, że ci odbiorcy to są małe dzieci, im trzeba tłumaczyć wszystko od początku.
Czyli zarzuty o pewne niedbałości są może i słuszne, ale w gruncie rzeczy
Ale nie w tym przypadku. To mi przypomina dowcip o takim kaznodziei angielskim, który przepraszał słuchaczy, bo w zeszłym tygodniu mówił, że Ramzes dziewiąty stracił tron na skutek rozpusty, a to był Ramzes ósmy. Otóż czytelnika nie obchodzą naprawdę <laughs> tego rodzaju szczegóły.
szczegóły.
Chodzi o to, że on znajduje, ja bym powiedział, wytchnienie i odtrutkę od tej uczonej historiografii pełnej traumy, paradygmatów i tak dalej, jaka się dzisiaj panoszy.
To się czyta. I proszę Państwa, uwierzmy wobec tego panu profesorowi. Ja uwierzyłem nieco wcześniej. Stanisława Wasylewskiego nie dość, że się czyta, ale się do niego z chęcią wraca.
Bo to można na wyrywki czytać.
Życie polskie w dziewiętnastym wieku, do tego jeszcze pięknie wydane przez wydawnictwo Iskry.